Ja wróciłbym jeszcze do odżywiania i zapytał o jakiś może uniwersalny posiłek na śniadanie, obiad i kolację. Czy coś takiego w ogóle istnieje i jesteśmy w stanie podać dla przeciętnego, <laughs> normalnego człowieka, czy ciężko będzie?
Uniwersalny posiłek na śniadanie. My powinniśmy się opierać na ziarnach, przynajmniej ja tak się opieram i funkcjonuję na tym i eksperymentów wiele i na sobie robię, i na rodzinie mojej też, i na tych, którzy chcą.
Niestety.
I uzupełnianie składników mineralnych i witamin przez ziarna różnego rodzaju, w zależności od tego, czego brakuje, bardzo szybko to przywraca, bardzo szybko przywraca, tylko te ziarna trzeba zmielić, bo na przykład pestki dyni, jeśli my nie zmielimy i będziemy jeść, to z 8 godzin w żołądku zalegają, a jeśli zmielimy, to po 2 godzinach. Jeśli to połączymy jeszcze z łyżką płatków owsianych najzwyklejszych górskich, jeśli zalejemy to wtedy jakąś gorącą wodą, dodamy ze 2-3 łyżki jogurtu naturalnego, 2-3 łyżki, nie więcej, to mamy pełny zestaw aminokwasów, jak płatki jeszcze połączymy, a tam mamy tłuszcze, wiele składników jeszcze potrzebnych. To jest naprawdę taki sposób śniadania, to jest uniwersalny dla każdego, tylko w zależności jak komuś nie brakuje jakichś witamin czy minerałów, no to musi inne ziarna, no to musimy wiedzieć jakie, ale
Może panu chodziło o coś uniwersalnego i smacznego na dodatek, co? Bo to jest...
to jest smaczne. Jeśli chcemy mieć słodki smak, to możemy łyżeczkę ksylitolu dodać, bo to jest cukier, ale ksylitolu fińskiego, bo on jest jedyny z brzozy robiony, bo inne z kukurydzy już są robione. To warto wiedzieć. I wtedy ma słodki smak, zadawala nasz mózg. I to, co powiedziałem, pełny zestaw aminokwasów mamy, nie zawsze wystarczający, jak białko połączymy, ten jogurt połączymy z płatkami owsianymi, najzwyklejszymi, górskimi. To wtedy mamy, i to jest takie uniwersalne śniadanie.